Siemano, poczułem się wywołany do tablicy, ponieważ siedemnastego lipca na Steamie zadebiutował roguelite'ik, który bardzo mi się spodobał w swoim prostym aspekcie. Mowa tutaj o Heiscoming. Wystartował on w formie Early Accessa i praktycznie nikt na polskim YouTubie nie skowerował tego. Słuchajcie, na pierwszy rzut oka swoją wizją artystyczną bije do Loop Hero, który swoją drogą jest naprawdę świetną grą, godną polecenia. I naprawdę, jeśli nią nie graliście, mogę stwierdzić definitywnie na ten moment, że ta gra zapewni wam więcej kontentu, niżeli He is Coming. Ale, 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 pozwólcie mi nieco przybliżyć tę grę, bo jest naprawdę ciekawa. Jesteśmy rycerzem, który budzi się w swoim domu. Dowiadujemy się, że wielki król demonów zagraża naszej krainie i tylko czempion może go bla bla bla. Wiadomo, o co chodzi. Na koniec dostajemy rękę księżniczki wraz z połową tego królestwa. Ale żeby to osiągnąć, musimy się jakoś przygotować. I generalnie system walki jest autobattlerem podzielonym na tury. To, w jaki sposób przebiega walka, jest determinowana przez nasze statystyki wraz z rozwinięciami przedmiotów, jakie posiadamy. Przyjrzyjmy się więc, jak tutaj zostało to rozwiązane. Mamy tutaj atak odpowiadający za obrażenia, jakie zadajemy. Wartość pancerza chroniący nas bezpośrednio przed uderzeniami. Gdy nasza wartość pancerza osiągnie zero, obrażenia, jakie przyjmujemy, bezpośrednio przechodzą na nasze życie. A także mamy szybkość, która określa, kto z nas wykonuje pierwszą tą turę, a także złoto, które możemy spendować u merchanta albo reforge'ując naszą broń w kuźni. Mechanika progresji w tej grze jest oparta na walkach z bossami, sługami tego tytułowego Lorda Demonów. W trakcie dnia możemy swobodnie eksplorować tą ośmiobitową, proceduralnie generowaną mapę, gdzie najczęściej będziemy napotykać się na podstawowe skrzynie ze skarbami. To jest nasza baza wyjściowa do zdobywania tych przedmiotów. Wybieramy jeden spośród trzech. Każdy z nich ma swoje bonusy tworzące podstawowe archetypy buildów, które zarówno będą wzmacniać nasze bazowe statystyki, a także w oparciu których będziemy zadawać obrażenia lub sustainować te nasze walki. No, wiecie generalnie, o co chodzi, nie? Przedmiotów jest naprawdę dużo, bo jest ich tutaj aż trzysta pięćdziesiąt. Każdy z nich ma swój osobny tag. Wood, Poison, Sanguine. Konkretne ich kombinacje mogą łączyć się w sety, dające nam nowe możliwości wzrostu siły naszej postaci. I generalnie na start posiadamy cztery sloty na item. Każde nasze pokonanie bossa zwiększa nam maksymalny limit o kolejne dwa sloty. Do kwestii z bossami wrócę jeszcze w późniejszej części materiału. Na ten moment chciałbym się skupić na przedmiotach, ponieważ ich duplikaty możemy łączyć w tier wyższy, zwiększając nasze statystyki o wartość, jaka jest na tych dwóch przedmiotach, a co za tym idzie, zwalniamy sobie ten jeden slot z naszego ekwipunku. Cały ten system upgrade'ów mocno przypomina nam łączenie jednostek, tak jak to wygląda w Teamfight Tactics. Dwa brązowe dadzą nam jeden złoty item, dwa złote natomiast dadzą nam jeden diamentowy item. Generalnie upgrade'owanie jest naprawdę proste. Możemy natrafić na złotą skrzynię ze skarbami, gdzie od razu mamy tier wyższy tego przedmiotu, mamy golemy, które łączą nam te dwa przedmioty jeden wyższy oraz na jego nieco rzadszą wersję, która pozwala nam wykorzystać jeden przedmiot do podniesienia go o tier wyżej, ale ważne jest, że do tego nie możemy użyć unikatowego przedmiotu, ponieważ one dają nam zupełnie inne bonusy. Te przedmioty unikatowe, one zazwyczaj związane są z konkretnymi archetypami buildów lub one mocno boostują te nasze bazowe statystyki. Dlatego nie jesteśmy ich w stanie ulepszać, ale mogą być za to genialnym motorem napędowym do zmaksymalizowania obrażeń lub po prostu efektów, jakie te sety oferują. W jaki sposób możemy pozyskać te unikatowe przedmioty? Cóż, eksplorując właśnie naszą mapę, możemy natrafić na merchantów, którzy za wysoką cenę mogą nam jakiś taki przedmiot zaoferować oraz możemy natrafić na kocioł wiedźmy. Jeżeli mamy dwa różne przedmioty z tagiem żywność, możemy wrzucić je do kotła i uzyskać unikalne pożywienie, które będzie łączyło efekty pasywne tych dwóch przedmiotów w nieco zmienionej formie. Kolejnym sposobem są ukryci właśnie na mapie side bossi. W większości przypadków byli dla mnie <laughs> zakończeniem runa, ale przedmioty, jakie oferowali, były na tyle interesujące, ażeby właśnie zasięgnąć tym jednorękim bandytom i wyhaczyć to, co nam się należy. Sama podstawa tej gry, czyli system progresji, jest naprawdę dobrze zaimplementowana. Mapa zawsze jest generowana losowo. Przedmioty również dobierane są losowo, ale spośród tych trzystu pięćdziesięciu przedmiotów mamy je podzielone na dwa zestawy przypisane do konkretnych aktów. Na ten moment mamy dwa akty: Woodlandy i Swamplandy. Działania tych synergii przedmiotów pomiędzy tymi mapami są diametralnie różne. I w momencie, kiedy ja kończyłem pierwszą mapę, wszedłem na drugą mapę już z jakąś wiedzą budowania tych przedmiotów, jakiejś podstawowej kompozycji zestawów, to wchodząc na te Swamplandy, ja dosłownie zostałem sfact-checkowany, sprowadzony do ziemi. Musiałem poświęcić kolejne jakieś pół godziny na po prostu złapanie takiego flow, płynnego przechodzenia tych podstawowych walk. Potrafiłem dosłownie sześć runów z rzędu wywalić się na pierwszym bossie, ale hej, no. Jest to element progresji naszej osobistej, jak i postaci, który musimy zaakceptować, ażeby się rozwinąć, prawda? Wróćmy jeszcze na chwilę do tych bossów. Na ten moment ich jest trzydziestu. Dwóch bossów aktu, którzy są zawsze statyczni. Reszta tych bossów jest wydzielona pomiędzy tymi dwoma aktami na konkretnym stage'u walki i oni są rotowalni. Jesteśmy na samym początku w stanie sprawdzić właśnie statystyki tego bossa, z którym będziemy się mierzyć i możliwie jak najlepiej się do tego przygotować przed tą walką. Nie jestem pewny, czy musimy najpierw ich spotkać, żeby rzeczywiście podejrzeć te staty, czy one są jawne już od samego początku. Ja przyznam się bez bicia, dopiero w drugiej godzinie gry zauważyłem, że w ogóle tutaj w prawym górnym rogu jest możliwość podejrzenia właśnie tego naszego bossa, nie? Totalnie leciałem sobie jak ork, nie zważając na to, jak wszyscy wiemy, a może nie wiecie, jestem graczem PoE, a gracze PoE nie <laughs> czytają po prostu tego, co jest napisane, tylko muszą się najpierw wywalić, a dopiero później przeczytać to, co się stało.
Nie wiem, czy w przyszłych patchach twórcy będą chcieli w jakiś sposób dodać rotujących się jeszcze bossów aktów, czy oni mają być naprawdę unikalnym starciem dla nas. Każdy z tych bossów sam nas zaatakuje w czasie trzech dni i trzech nocy. To jest nasz czas, jaki mamy do przygotowania się. Poruszanie się po mapie powoduje upływ czasu. W nocy każdy przeciwnik jest agresywny, będzie poruszać się w naszym kierunku. Kluczowym elementem jest pogoń za zegarkiem, ciągłe optymalizowanie naszej ścieżki do jak najszybszego pokonania bossa. Ponieważ w dowolnym momencie mamy możliwość podjęcia walki na zawołanie. Jeżeli czujemy się na siłach, warto od razu pokonać bossa. Zdobyć te dwa kolejne sloty, zaoszczędzić na czasie, gdyż jeśli zrobimy to pierwszej nocy, to pozostaje nam pięć dni do kolejnego starcia. Dla mnie jest to fenomenalne rozwiązanie na zasadzie high risk, high reward, dając nam szybki zastrzyk dopaminki, albo cóż, resetujący nam runa. Twórcy zaimplementowali również tryb multiplayer, który mechaniką jest zbliżony do tego, co uświadczyliśmy w Backpack Battles. Mianowicie, wszystkie encountery z bossami są podmienione awatarami graczy, którzy znajdują się na tym samym stage'u progresji. Przedmioty z aktów podzielone są na bundle. Przed rozpoczęciem takiego runa możemy sobie wybrać maksymalnie trzy takie sety, a więc w naszych rękach pozostaje skomponować sobie tak unikalny zestaw pod konkretny build, aby zmasakrować naszych oponentów. Game Mode posiada osobne setowe bonusy, których jeszcze nie odblokowałem. Być może jest tam kilka unikatowych itemów do odblokowania związanych tylko z tym trybem. Za zwycięstwa w runach dostajemy korony, które możemy wymieniać na skiny dla naszego rycerza. Ja osobiście zaimplementowałbym jakieś rozwinięcia do progresji między tymi runami. Nie muszą one być jakoś bardzo mocno rażące, jakieś delikatne wzmocnienie naszych statystyk, rolowanie skrzynek, jakie znajdujemy na mapie, czy chociażby asortyment tego merchanta. Oczywiście wszystko za jakąś walutę, która byłaby spendowalna. Nic za darmo. Generalnie te skórki to jest naprawdę najmniej istotny element, jaki mogli zaimplementować do tej gry i naprawdę nie wiem, po co one tutaj są. Generalnie w odbiorze gra może wydawać się bardzo mocno R N G dependent. Jest to coś, z czym po części no muszę się zgodzić. System odblokowywania przedmiotów pomiędzy runami jest oparty o challenge związane z ich archetypami. Na przykład musimy uzyskać wysoką wartość poisona czy regena życia, aby odblokować kolejny przedmiot związany z danym tagiem przedmiotu, jak również eksploracji pierwszych zwycięskich starć z bossami oraz side bossami. Tak jak wcześniej wspominałem, mamy tutaj blisko trzysta pięćdziesiąt przedmiotów, a co za tym idzie? Dużo openerów do konkretnych archetypów, ale z drugiej strony generujemy bardzo dużą ilość bezużytecznych przedmiotów, które będą zaśmiecać ten nasz loot table. Jest to kwestia dyskusyjna. Dla mnie osobiście nie widzę sensu na granie, abym w każdym takim podejściu mógł dostawać perfekcyjne sety. Bardzo Mocno by to odzwierciedliło na regrywalności i ja wtedy, kończąc takie trzy perfrany, już byłbym znudzony do reszty tą grą. Doświadczenie porażek w grach jest kluczowym dla nas elementem rozwojowym, ponieważ nikt dwa razy nie sparzy się tym samym wrzątkiem z czajnika. Zawsze będziemy się starać wyciągać wnioski na bazie naszych osobistych doświadczeń celem późniejszej optymalizacji strategii. I to jest to, co w tej grze wychodzi naprawdę przyzwoicie. Będziemy chcieli właśnie w jak najszybszy sposób chcieli sprogresować do tego bossa, odblokowując dodatkowe sloty przedmiotów, poruszając się jak najkrótszymi ścieżkami pomiędzy upgrade'ującymi nas punktami na mapie, często też resetować run. Wszystkie mechaniki, jakie tu opisałem, są naprawdę bardzo proste do przyswajania. Nie jest to przytłaczające dla gracza. Daje nam takie wrażenie, że poprzez delikatne zanurzenie się w tej wodzie, w tej grze, możemy wyciągnąć z niej odrobinę głębi, która jest motorem napędowym do kolejnych naszych runów. No bo cóż nam szkodzi rozpoczęcie jeszcze jednego runa, gdyż on właśnie nadciąga. Jeszcze taki mały dodateczek. Gra posiada świetną wersję demo, która zawiera w sobie dostęp do całego pierwszego aktu. Możemy w ramach jej odblokować wszystkie przedmioty i zawalczyć z każdym bossem dostępnym na tej mapie. Nie mamy żadnych ograniczeń czasowych co do tej wersji. Możemy więc na spokojnie przetestować sobie podstawowe mechaniki gameplayowe. Jedynym naprawdę minusem jest tego, iż przechodząc na pełną wersję, będziemy musieli ponownie odblokowywać te przedmioty, jakie już w tym demie zdobyliśmy. Być może w przyszłych patchach twórcy dodadzą jakąś synchronizację pomiędzy tymi wersjami gier. To by było na tyle. Ja mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. W miarę taki prosty sposób starałem się opisać, czym właśnie jest He is Coming. Ja na ten moment w tej grze mam dziesięć godzin. Wydaje mi się, że osiągnąłem już wszystko to, co chciałem osiągnąć. Przetestowałem sobie ten tryb multiplayer, kończyłem zarówno pierwszy, jak i drugi akt. Pobawiłem się tymi różnymi setami, pooptymalizowałem sobie jakieś straty. Już dochodziłem do takiego momentu, w którym naprawdę zawsze tego runa kończyłem na last bossie. Ja natomiast mam na liście bardzo dużą ilość gier, które <laughs> chcę ograć, a niekoniecznie mam na to dużo czasu, więc muszę sobie dobrze naprawdę szaflować tymi grami, które teraz ogrywam, bo jeszcze za niedługo wychodzi PoE, Last Epoch. Tego czasu będzie <laughs> jeszcze mniej. Jestem zahypowany na zarówno Last Epocha, którego idealnie pogram sobie tydzień, wskoczę sobie w PoE. Muszę wam się przyznać, że jestem tak po prostu głodny na to zero trzy do PoE. Jestem ciekawy, co nam naprawdę zaprezentują twórcy. No i co? To byłoby na tyle. Ja was bardzo mocno zapraszam do siebie na Twitcha, gdzie po prostu te wszystkie gry, które trafiają na te materiały, zawsze możecie obczaić sobie na żywo. Zachęcam was do subskrypcji, do zostawienia lajka, podzielenia się jakimś komentarzem. Może wygraliście w He is Coming i macie jakieś ciekawe przemyślenia związane z tą grą, które na pewno chciałbym usłyszeć. A na ten moment będę się z wami żegnał. Widzimy się w przyszłości. Cześć!